Hej wszystkich, witam was w następnym odcinku z Moviestarplanet i podobno mają być dziś Uni. I nie jestem taka zachwycona, ponieważ jak nagrywałam pierwszy raz, to się okazało, że to się nie nagrywa, no i się nie udało. Dobra. Dobra, loguj się. No, loguj się. Wiem, w tamtym odcinku, co dostałam z... Tak, jest stare tło z starego Moviestarplanet i po prostu... Witajcie, tu nazywam ci konto 7 lat. Dobra, nie czytam następnego. 3 wiadomości, 2. Mogę pozdro. Nie daję pozdra. Ponieważ mam 18 diamentów, mam star coinsów i mam tylko 5 diamentów w skarbonce. Tak, zbieram, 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 zbieram. Dobra, ja już jak widzicie, dobra, zmienię może. Nagrywam. Nagrywam. Może, no lol. Może hej ty. Może hej YouTube, czekajcie. Napiszę jeszcze tak w serduszku Uni. Czekajcie jeszcze raz. Hej. O, jest. Uni. No, wykrzykniki, bo nie mogę dać serduszka. Zmienię na szczęśliwy. Animkę jakąś inną. Jakąś taką fajną. Nie taką, żeby widzieli, że mam jakieś nowe ciuchy, czy... Jezus Maria, Maria, Maria. Dobra. Hej YouTube, pozdrawiam. Emma 2, Emma 2 3 5 6 7 9 0 9 9 9 9. 3 dziewiątki, o tak. To może wezmę z tym. A może jakieś zwykłe podstawowe dam, albo jakieś aktorstwo i taniec. A może jakieś pozy, co? O, to dam. To jest u niej już kupiłam, no i smuteczek. Kto do listy kupi sobie. Dobra, tak, pokażę wam, mam już listę, już dodałam sobie. I to będę kupować tak po Tak, zbieram na mega prezenty. No i tutaj mam te takie różne kolory. Pozdrawiam Gronizek 1. No i tutaj mam takie różne rzeczy, będę to kupować, a więc nie chcę wydawać kasy, więc używam haku Belisa. No, jak? Nie wystarczy mi na dużo uni. Tylko tyle mam. Kupię może sobie tylko tło, no bo wiecie, to jest tak, ale z góry. Dobra, ja kupię sobie to tło. Hej, ty subować ją. Hej. Kiki, pozdrawiam Kiki 15990. Oto ta youtuberka Oli Games. To pozdrawiam Oli Games i teraz może im odpiszę, po co. Jaki kanał? Caps Lock włączę. Wiem. Pozdrawiam. Tylko szybko, bo nie będę miała czasu na odcinek po prostu. Zajmuję się. Hej YouTube. No tylko pozdraw. P O Z D R W Wiem, że pewnie źle coś napisałam, ale piękna ja. Hej YouTube. I pozdrawiam. Ame. Dobra, dobra, super. Nie odpiszę ci, kto ma momio, a mówiłam, że nic tu nie będzie. Na Unii? Jest! Dobra, to jest... Dobra, super. Tak, i zrobię nowe konto. Tak, tu się robi tego aka. Robimy na przykład tą dziewczynę. Wpisujemy jaki bądź nick. Zajęty? Nie, dobra. Kopiujemy go. Hasło dajemy na przykład lol 123 i lol 123. Ja jak zrobię tego haka, zablokuje mnie na 8 lat, a więc nie opłacam robić na swoim koncie, bo was zablokuje i Kiki chce być moim najlepszym przyjacielem, przyjmę cię, ale będę musiała kogoś wyrzucić i wyrzucę ją, bo z nim się pokłóciłam. No i jeszcze coś tam mnie, coś tam się zrobiło. I jeszcze ktoś tam do mnie napisał. Wiem, że mówię za szybko, ale dobra. <clears throat> Super. O właśnie. O nie, mój Facebook. Kto da Unii unikatowe animki, kto się wymieni Unii.
Dobra, dobra, pa, pa. Dobra, pa. Dobra. No, dobra. Pa. No i teraz wklejamy tutaj swój nick. Piszemy swoje hasło. No i tutaj dajemy, na jakim jesteśmy Moviestarplanet. Ja jestem na polskim, a więc później daję login. No, login, tak. O, i wyskakuje wam takie coś. Login in. I później dajecie select account level 2, szósty, żeby mieć szósty level. I tu wam się będzie ładować. O, sorry, że widzieliście mój kawałek pokoju. Tak, tu są moje książki. Super, nie? Dobra, i jest już hacked. I później dajemy hack, żeby kasa. No i tu się ładuje. Czekajcie, bo mi się włączyło. No, tu mam Star Stable. Jak chcecie, to mogę nagrać serię. Tylko napiszcie w komentarzu. O, i chciałam właśnie na YouTube sprawdzić mój kanał. Chciałam tylko. No i tak, dodałam nowy film i jeszcze muszę dodać jeszcze jedną zamianę kontami z taką dziewczyną. Taką fajną dziewczyną. No i dziękuję za 10 subów. Super. I tak przyjmę. Dajmy to i jeszcze to. No i jeszcze raz. No i ja sobie już ściszę grę. Dobra, już mam. No i mam już. Super. Dobra, ja tam nikt tego tak czarny daję, tak? Ok. I wpisujemy swój login. Tak. Tydzień w sklepach teraz, super. No i dajemy na swój profil. No wszyscy chyba dają na... Wiedzą, jak daje się prezenty z listy, nie? No i tu mam 8,91 na 12 mam. To wezmę sobie, kupię na pewno czarną. To też sobie muszę kupić. I teraz będzie jaką chcę, po prostu sobie kupię. Ej, dwie... Nie, to jest takie ten... Dobra. Kupię sobie na początku tą. Tą sobie też kupię. Dobra, kupię sobie też tą. No i tą. Dobra, no i może jeszcze tą. A dobra, po kolei idę i tak kupię wszystkie to, co mi z tego. To. Tylko szkoda, że nie można później już mieć tego w liście, bo na przykład ci, co nie znają tego haku, nie umieją go robić albo coś takiego, to... No już wiecie. No i tyle. No i login. Tak. Dobra, i idziemy otworzyć swoje prezenty. Ubierz.
Wszyscy na tydzień unikatów prawie nie kupują unikatów, zwłaszcza ta osoba. Tak? Co, mamo? Co? Już zaraz idę! Muszę iść jeść. Nie będę nagrywać całych unikatów, bo to jest bezsensowne. Jak będę kupować 500 unikatów i tylko otworzę. A dobra, otworzę to też prezenty na tym odcinku. Od razu pozdrowię te osoby. Dobra, to ja pozdrawiam Diabel 1, Diabel 1 1 1 1 1 1 1 1 1, ileś tam razy jedynek. Pozdrawiam Kaja Star 188, dziękuję za włoski. Tej Diabel i tak dalej. Pozdrawiam Wiktoria 3684. I dodam jeszcze tylko coś tam do listy i będę kończyć nagrywkę. Ej, fajnie to pasuje nawet do tej spódnicy. Tu te sławki nie pasują. To nie jest Uni. Ja wam pokażę, które to nie jest Uni, a więc nie warto kupować. Uni to nie jest... To jest Uni? Serio? Dobra, to na pewno nie jest Uni. Nie wiem, czy to jest Uni, ale nie wtrącam się. To jest po prostu Pro. Ale to nie jest... To jest Uni oczywiście. Bo widać, że Uni mają taką inną... No już idę, no! No i będę musiała kończyć. O, są serduszka, są te coś takie na nogę. Wiem, widziałam to. No i to też nie jest Uni. Można to kupić. Kupiłam to już sobie, ale dałam komuś, to nie wiem, czy to jest Uni, ale chyba jest. I ja będę kończyć ten odcinek. Wiem, komu pakiet dam dwóm osobom. A, pewnie oszukujesz. No już idę! Dobra, ja kończę nagrywanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. No i pa pa!